Między tysiąc a tysiąc sto staram się dropić i wtedy maksymalnie w dół, pod koniec trochę do przodu. No i, i czekam, aż się otworzy spadochron. Ale nie wiem, czy to dobrze, bo często za blisko ląduję. Może jest jakaś lepsza taktyka, żeby dobrze lądować. Że nie pikować w sam dół, tylko jakoś inaczej to ograć. O, no i pięknie to. To się przyda. A skrzyneczkę, ja słyszałem skrzyneczkę gdzieś i nie ma tej skrzyneczki jednak? Hm. Okej. Tu na szczęście chyba nikt nie dropnął. Więc to taki plus. Okej, znowu duża potka. Chyba mini Uzi lepszy, to na razie zostawię mini Uzika. W przyczepie była skrzynka. A, okej, dobra. No ale to już trudno, już na razie to oleję. Uuu, duże mam trzy, no to fajnie. Nie pikować w sam dół, mówisz od razu. A ty, Śliwka, grasz aktualnie w Fortnite'a, czy jak to wygląda? Czy nie grasz? Tu co mamy? Leczenie? O. To olać na razie. Tu do przyczep sobie pójdę, może tutaj będą jakieś itemaski. <laughs> Kolejne leczonko. Zrobimy tak. Uuu, dobra, niebieski famas. Na razie biorę, bo nie mam nic innego. Nie ma red eye'a, więc biorę famasa. A coś tam pogrywasz. Kiedyś grałeś więcej, okej. A to tryb z budowaniem czy bez budowania grasz, jak już? I patrzcie, niebieski famas czy szary red eye? Biorę red eye'a, bo już się nadziałem na tego famasa, już mam wywalone. Ja muszę właśnie kogoś sobie ogarnąć, co w miarę, w miarę regularnie gra, bo często na live'ach, jak gram live'y, no to bym sobie pograł z kimś. Dobra, niebieski pistolet bierzemy zamiast Uzi. Często bym sobie zagrał jakieś duo. No bo czasami są takie live'y, takie dni, że kurczę, to solo w ogóle nie oddaję i dostaję takie bęcki, że nie chce się grać. Tarcza, kluczyk. Full pakiet. Full pakiet. Itemów. Jeszcze młotek tam jest, widziałem. No nie, i co teraz, co ja mam wyrzucić? Hmm. Chyba to wyrzucę. Duże poty wyrzucić? Chyba duże poty wyrzucę.
Dobra, gdzie my chcemy iść? Tutaj na przykład. W ogóle oni tak ponerfili młotek, że nawet nie wiem, czy to jest optymalny item teraz. Młotek nie dość, że z czterech użyć ma trzy użycia, to jeszcze dostał dużego nerfa na odnawianie się. Było chyba z dziesięć sekund, czy tam z dwanaście, a teraz jest chyba dwadzieścia sekund na odnowienie się jednego użycia młotka. Także w ogóle to jakieś nieporozumienie jest w tym momencie. Aha. Mam nadzieję, że ktoś mnie tutaj nagle z pleców nie... Serio? Ty chwila, tam jest w ogóle coś ciekawego do podniesienia? W sumie to tak niezbyt. Jup. Młotek i tak jest bardzo dobry. No, chyba jest jeszcze lepszy na trybie bez budo- z budowaniem, nie? Bo młotek mega, mega fajnie rozwala e, budowy. Albo możesz uciec bardzo szybko z jakiejś zabudowy. Naciskasz prawy i młotek to rozwala i się przebija przez wszystko. Duże wywalić, nie? Okej. Nie wiem, ja... A co myślicie o tych, o... Co myślicie o botach? Boty są ok do kupowania, czy tylko rozpraszają i przeszkadzają? Bo na przykład czasami są gierki, gdzie chcesz się zakraść, a takiego bota wypożyczysz i on... E, bota wypożyczysz i on z kilometra zaczyna strzelać. Czasami w ogóle nie trafia. Boty mają na przykład jakąś rangę, że ten jest lepszy od tego i tak dalej, czy każdy powinien tak samo działać? Czasami widzę te boty, że tak koszą, że kosmos, a ten bot z lasu, co przed chwilą był, to z dwa razy go wynająłem i tylko mi pecha przynosił w sumie. O, tu ktoś kiedyś był, więc nie ma nic ciekawego. O, zielony famas, no to ja chyba podziękuję. Strzelba automatyczna, to nie. To lepsze czy pistolet? Kurde, fioletowy. Pistolety słyszałem, że są mocne, to weźmy pistolet fioletowy. Przetestuję. Najwyżej. Będę żałować.
Jestem mniej więcej w środku wszystkiego, to też tak ciężko powiedzieć, co ja chcę robić. W ogóle jakieś spokojne te gierki bardzo są. Możesz mu powiedzieć, żeby poszedł w dane miejsce, albo możesz mu rozkazać leczenie powalonego przeciwnika. Naprawdę? A, to... A jak to się steruje tym botem? Zaznaczam na przykład po prostu miejsce albo na czerwono, żeby kogoś bił, czy jakoś inaczej? Czy jakoś inaczej jeszcze się botami steruje? Wow. O, znowu młotek. Tu jakiś fight był chyba z młotkami. Duże rzeczy rozwalonych. No bo i mam sporo. Teraz najlepsze, co bym mógł jeszcze zdobyć, to wyższej rangi Red Eye. Uhuhu. I kolejny młotek. Szkoda, że nie coś innego. Serio? Ja mam Red Eye'a. Ja mam Red Eye'a szarego. Boom. Jak kupię bota, komendy dla niego są pod jednym klawiszem, a to nawet nie ten. Ja kupowałem te boty, ale nigdy nie wiedziałem, jakie to są komendy, chyba serio. Nigdy tego nie używałem w ogóle. Także teraz jestem w szoku. No boty zwracają na siebie uwagę, tak, to racja, że on często zaczyna kogoś, nie wiem. Jak chce się zakraść, na przykład ktoś tam stoi, ja chcę trochę podejść, a on już będzie napierdzielał. Nieważne, że na przykład nic nie trafi, nie? Co to jest? A, to jakiś bug wizualny chyba. Ale jaki spokój w ogóle, nikogo nie widzę, jakbym, nie wiem, solo grał. Jakbym solo gierkę w ogóle miał. Zostało szesnaście osób bez, beze mnie. Jeszcze nikogo nie widziałem tak naprawdę. To dziwne. Spokojne te pierwsze gierki.
Może tu ktoś będzie leciał z miasta. Chyba nie. No ale w następnej gierce, albo jak będzie okazja, to muszę kupić tego bota. Tak, kupię bota i zobaczymy, co się dzieje. W ogóle szkoda, że nie ma jeszcze tych. O, tam coś się dzieje. Szkoda, że arenek, czyli rankedów nie ma dla trybu bez budowania. Nie wiem, czy są jakieś plany na taki tryb, czy nie. Ale ja bym sobie mega pograł. Arenki, czyli rankedy. Ale żeby budowania nie było, nie? No ale na razie widziałem, że nie ma takiego trybu. O, tam jest ziomek. Z rakietnicą. Już połowę armorka stracił. Były arenki bez budowania, naprawdę? O kurde. To ja wtedy chyba nie grałem, to nie widziałem tego. U, rozwaliłem mu armor. Nice. To mi coś da? Chyba mi nic nie da, trochę. No weź, wjedź do góry. O, już dupa. O. Na jeden sezon, okej. Uff, ale poszło. Ale aimik. Jednak Redeye to Redeye, nie? Nie mów, że on miał złotego Redeye'a. Aha. Gościu mi nie zjechał tego armoru dodatkowego, a miał złotego Redeye'a. I tam na rancie jeszcze ktoś padł. Bo widzę na minimapie koronę. Dobre. <laughs> A wiadomo, czy są jakieś plany na... O. Wiadomo, czy są jakieś plany na te are... na rankedy. Na rankedy bez budowania, czy nie ma planów? Co jest grane? Te boty się z kimś biją, czy to tak randomowo sobie strzelają? Nie, no to chyba randomowo te boty. Dobra, to ja do nich nie strzelam, bo to zadyma pewnie będzie. Też byś chętnie grał Figaro? No właśnie, spoko, nie? Jak ja bym umiał budować, no to bym grał budowanie, wiadomo, ale...
Takie jakieś walka o coś. Bez budowania też fajnie. Przydałoby się. W ogóle strasznie rzadko byłem w tych... W tym miejscu, gdzie teraz. Prawie nigdy. Prawie nigdy tutaj w tych lodowych terenach się nie siedziałem. Dobra, ja chcę tą tarczę, żeby sobie wykupić. No gdzie jest ta tarcza do kupienia? Halo. O, tutaj. A ty, Figaro, grasz jakieś te turnieje czy coś tam, tak jak mówisz tutaj ogólnie, to z, głównie grasz z budowaniem czy bez budowania? Ogólnie, jaki tryb grasz, o tak. Wszystko bez budowania, a. A umiesz budować, tylko wolisz bez budowania, czy z budowaniem właśnie też ci ciężko idzie? Dobra, jeszcze jakieś ammo, w sumie nie wiem po co. Tam ktoś biega, ta biega. Uuu, zniszczyłem mu chyba armor. Albo prawie. Aha. Oj, oj, oj. Gdzieś, gdzie ktoś do mnie strzelał? Nie widziałem go, no. Jeden uciekał, jeden do mnie strzelał. Tylko nie wiem skąd. Czy stamtąd? Ta, jest tam. Za autem stoi skubaniec. Z budowaniem tak sobie, ale bez budowania jestem bardzo dobry. O, no to fajnie. To można kiedyś zagrać, jak będziesz chciał. Może akurat coś tam ogarniemy. Możemy kiedyś pograć, jak chcesz spróbować. Jezu, ja tego nienawidzę, jak oni już swoje pozycje pozajmują. Ja potem zostaję. Bez niczego. O, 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 o.
Już u góry mają pozycję i ja potem jestem w dupie. Tam na niebiesko sobie środek zaznaczyłem. A tu jest rand strefy, okej. O, tam tak nie, nie wbije. Serio? Aha. No czemu się przestał ślizgać? What? No to jestem w dupie dłużej. Bo jeden jest na daleko, drugi jest na blisko. Jak, ja, jaka tragedia w ogóle? Czemu zawsze jest tak, że jest dwóch na jednego i to ja jestem sam? Uff. Uff. Aha. No i koniec, dobra. No już nie miałem życia, nie miałem osłony żadnej, nie? Gościu cały czas kampił na górze. Cały czas! Do niego się dojść nie dało, dobrą pozycję zrobił, nie mogłem do niego podejść. Po co chciałem podejść, próbowałem, to z dwóch innych stron mnie napierdzielali. Ale i tak myślę dobrze.